Cześć, witam Cię w kolejnej mini lekcji języka angielskiego na moim kanale i dzisiaj skupimy się na czasowniku stop. Zanim jednak do tego przejdziemy, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Jeżeli chodzi o czasownik stop, to możemy e, po nim zastosować różne tak zwane verb patterns. Czym one są? To jest coś, o czym już na pewno wiesz, tylko może nawet nie wiesz, że o tym wiesz. E, czyli to, że po każdym czasowniku w języku angielskim jest jakaś konkretna forma czasownika. E, może to być forma ciągła, tak jak na przykład po czasowniku avoid jest zawsze czasownik z ingiem. Może to być pełen bezokolicznik, tak jak na przykład po want, czyli I want to do, albo po prostu tak zwany goły bezokolicznik, czyli czasownik bez tego to. Na przykład I can swim, czyli umiem pływać. E, czasami zdarza się tak, że po czasowniku mogą być dwie formy i obie będą ok, a czasami jest tak, że mogą być dwie, ale znaczą co innego. I tutaj tak samo dzieje się właśnie w przypadku czasownika stop. Więc jeżeli ja powiem I stopped buying this newspaper i I stopped to buy this newspaper, to są dwie zupełnie różne rzeczy. Stop z ingiem oznacza, że coś przestajecie w ogóle robić. Czyli w tym przypadku oznacza to, że ja przestałam tę gazetę kupować. A stop to oznacza zatrzymać się, żeby coś zrobić. Czyli ja mówię na przykład, a wracałam z pracy i zatrzymałam się, żeby kupić tę gazetę. To samo na przykład ze smoke. I stopped smoking, czyli rzuciłam palenie. A I stopped to smoke, zatrzymałam się, żeby zapalić, bo na przykład nie palę, jak idę, bo wiem, że na ludzi leci ten dym papierosowy i im to przeszkadza, więc I stopped to smoke. Zatrzymałam się, żeby zapalić. Więc jeżeli na przykład e, chcesz zaproponować komuś, żebyście zatrzymali się, żeby coś zjeść, no to wtedy powiesz let's stop to have something to eat, czyli zatrzymajmy się, żeby coś zjeść. A jeżeli przestało padać i chcesz powiedzieć, że a, wyjdźmy na spacer, bo już przestało padać, to powiemy it stopped raining, let's go out albo let's go for a walk. Czyli tutaj to ma właśnie zupełnie dwa różne znaczenia, bo stop z ingiem znaczy, że coś przestaliśmy robić, a stop to to właśnie zatrzymaliśmy się, żeby tą konkretną rzecz zrobić. Więc tutaj musicie uważać na tą różnicę w tych znaczeniach. Przypominam też, że w osie, czyli w moim autorskim kursie, znajdziecie całe lekcje właśnie dotyczące takich par, gdzie słówka albo konstrukcje wydają się bardzo podobne, a zupełnie się czasami od siebie różnią. Także zachęcam do zapisu na listę oczekujących.